Chemioterapię czas zacząć. Już jutro będę miał pierwszą sesję z sześciomiesięcznego cyklu jednej z cięższych chemioterapii z PCV-ki, czyli czerwone wlewy plus tabletki na 6 tygodni i tak przez 6 miesięcy. Co 6 tygodni wyjazd do Gorzowa Wielkopolskiego, czerwony wlew, tabletki na 6 tygodni i tak w koło Macieju. Także dzisiaj zrobiłem ostatni marsz przed chemią. Nie był to zbyt długi marsz, bo tylko 4 km. Chyba 4 km. Wstawię screenshota, ile kilometrów zrobiłem, ale chyba czwórka. I dlaczego tylko 4 km? Dwa czynniki wpłynęły na to. Pierwszym czynnikiem właśnie jest chemo. Nie chciałem przemęczać swojego organizmu przed jutrzejszym dniem, bo nie chcę wywrócić się kółkami do góry po prostu, bo nie wiem, jak mój organizm zareaguje na ten czerwony wlew. A drugim czynnikiem jest Baku, który wczoraj dołączył do mojego projektu BRAINFUCK.404 i dzisiaj był testowany nasz związek. Kto dominuje w naszym związku i jak on chodzi na smyczy, jak on się zachowuje. Chciałem to wszystko sprawdzić, a przede wszystkim jak ja z nim chodzę, czy dam sobie radę z nim chodzić. Bo to nie tylko chodzi o pieska, ale też chodzi o mnie, czy jestem w stanie go utrzymać. I jest spokojny, nie wyrywa się, jest ułożony, zna już podstawowe komendy. Dzisiaj próbowałem go wyuczyć komendy lewa, żeby trzymał się lewej nogi, ale to jeszcze potrwa, tak mi się wydaje, około, nie wiem, z 3-4 dni, żeby chodził przy lewej nodze. Nauczył się dzisiaj komendy idź, czyli w momencie, kiedy on staje przy nodze, a ja wydaję komendę idź, on idzie do przodu. Także postępy są, bardzo szybko się uczy i no co mogę powiedzieć, oby się tak uczył cały czas, bo jest tych kilka komend do wyuczenia. Zna komendę typu stop, zna komendę typu wróć. Teraz zależy mi na tym, żeby nauczył się komendę lewa, żeby chodził właśnie przy lewej nodze.
Bo to będzie bardzo dla mnie ważne podczas marszy. Plus do tego wytrzymał te 4 km. Zrobiliśmy tylko jeden postój na śniadanie. On nie dostał jedzenia, bo dostaje jedzenie tylko 2 razy dziennie. Dostał tylko wodę. Nie marudzi, <laughs> nie wybrzydza. Wydaje mi się, że to będzie dobry pies. On nie ma rasy, bo to jest mieszaniec. To jest mieszaniec. Wydaje mi się, że to jest wyżeł. Coś takiego z koniem albo krową. <laughs> Także stary dziadu ma pieska. Tyle. Stary dziadu ma pieska. I mam nadzieję, że ten piesek wytrzyma marsze. I mam nadzieję, że pójdzie ze mną BRAINFUCK.404 ze Świnoujścia na Mazury. Zależało mi na tym, aby pies był kompaktowy. Ludzie polecali mi Labradora, ale zależało mi na tym, żeby mieć bardziej kompaktowego pieska, który wejdzie do landmarka, do namiotu, bo jednak będę brał landmarka. To jest mniejszy namiot, jest lżejszy, no i jest tylko na jeden kijek trekkingowy. A jeżeli chodzi o same kijki trekkingowe, to przede wszystkim muszę zmienić smycz, bo mam na razie taką smyczkę i z tą smyczką nie będę w stanie, zostaw, z tą smyczką nie będę w stanie chodzić z Goku, z kijkami trekkingowymi, więc muszę zmienić smycz. Jeszcze nie wiem na jaką, muszę doczytać na jaką smycz, ale z tego co widziałem, z tego co już doczytałem, to właśnie normalną smycz, bo wtedy będę miał najlepszą kontrolę nad psem. Ale zastanawiam się też jaką obrożę, bo wczoraj na live'ie polecali mi obrożę właśnie na klatkę piersiową, a ja wyczytałem, że obroża na klatkę piersiową nie jest zbyt dobra z tego względu, że on czuje opór i będzie ciągnął. I chyba zrobię tak, że, bo tutaj obrożę mam, że zostawię tą obrożę, którą mam, a kupię obrożę jeszcze właśnie tą fałkę na klatkę piersiową i zobaczę, przy której obroży on będzie ciągnął. Bo ja nie chcę, żeby ten pies ciągnął, ja chcę, żeby on szedł troszkę wyluzowany, ale będę go uczył, żeby chodził prawa, lewa.
Że na komendę prawa on zejdzie na prawą stronę, na komendę lewa on zejdzie na lewą stronę. Także komendami będę chciał to zrobić, żeby nie miał aż takiej swobody. Swobodę będzie miał w momencie, kiedy powiem mu idź. O, w ten sposób. To wtedy będzie miał swobodę. Także jest nowy członek w projekcie BRAINFUCK.404. No i teraz no, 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 no. Zostań, zostań, złaź, bo zaraz zrzucisz mi wszystko. Złaź. Zostań, zostań. Siad, siad. No zaraz mi wszystko <laughs> porzuca. <laughs> Przyzwyczaił się do mnie dosyć ostro już. On już chce chodzić. <laughs> Spodobały mu się marsze, chyba. Spodobały mu się chyba marsze. No jest atencjuszem. No jest strasznym atencjuszem. Wczoraj na live'ie cały czas podskakiwał, żeby zobaczyć, co się dzieje właśnie na live'ie. Atencjusz. To jest atencjusz. Ale dobrze. A, i przede wszystkim nie reaguje na zwierzątka, nie reaguje na inne psy, nie reaguje na samochody. Chociaż była dzisiaj sytuacja, że przyjechała ciężarówka dosyć szybko i się wystraszył i kolejną jak słyszał, to już podchodził do mnie, żeby trzymać dystans od ulicy. Ale to jest dobry odruch. Co jeszcze? Śniadanie. <laughs> Biedronkowe śniadanie jest nagrane. Zaraz też wrzucę. Także krok po kroku wszystko się układa. Teraz tylko i wyłącznie czekać na to, jak mój organizm zareaguje na chemię. Mam tylko nadzieję, że będę mógł robić marsze. Także widzimy się wieczorem na wieczornym live'ie. Prawdopodobnie zrobię spod domu, tak jak obiecałem wczoraj. Nie będę robił w domu. Widzimy się na wieczornym live'ie o tej samej godzinie, o 21. I co? Życzę udanego popołudnia. Papatki.